Witam serdecznie, Maciek z tej strony, Ki Soo Yeung, Seat Arona F R Sapphire Blue. Dzisiaj zajmiemy się jednym z przycisków, a mianowicie przyciskiem start stopu. Zakupiłem na AliExpress przewód, przejściówkę, która służy do odwracania działania. Może inaczej, nawet nie odwracanie działania, co automatyczne wyłączanie zaraz po uruchomieniu samochodu. Tu jest jakiś, jakaś forma elektroniki pod tym, pod tą otuliną i kabelki. Wpina się to w instalację zaraz przy czujniku, przy przełączniku. Przełącza nam po prostu z trybu y, aktywny na nieaktywny. Bez naszej ingerencji, nie, nie musimy o tym pamiętać. Mamy tą przyjemność w Aronie i wygodę, że jest to w przycisku bardzo łatwo, gdy odpalamy silnik, czy tutaj mamy przycisk start, start engine od Keylessa, od razu możemy kliknąć. Natomiast możemy o tym zupełnie zapomnieć, montując właśnie taki kabelek i wtedy my decydujemy, kiedy ma być włączone. Do tego celu potrzebujemy w zasadzie tylko łyżkę i trochę umiejętności. Spróbuję to zrobić z Wami na jednym filmie bez yy, jedną ręką, drugą ręką trzymam kamerę, a więc zaczynajmy. Żeby uwolnić ramkę, musimy włożyć tutaj rękę i pociągnąć energicznie do siebie. Jak widzicie, tutaj już odchodzi. Następnie y, trzeba by było przekręcić kluczyk, bo przynajmniej w wypadku skrzyni automatycznej nie zmieni nam pozycji, jeżeli nie, jeżeli nie będziemy mieli nogi na hamulcu. Wyciągamy do góry. Jak widzicie, tu są zaczepy. Wyciągamy to do góry. Ja sobie przejadę z powrotem dźwignią, żeby nie porysować nic, w pozycję. I zostawiamy tak mieszek u góry. Można wyłączyć zapłon. Następnie musimy zdemontować ten panel tych przycisków. Do tego celu będzie nam potrzebna ta łyżka. Spróbuję Wam to pokazać. One, tutaj jest cała obudowa, a tu są dwa takie otwory. Łyżkę trzeba spróbować włożyć tu i tu. Musimy podważyć do góry ten cały panel. On wyjdzie jako trzy przyciski. A więc próbujemy. Widzicie, jedną ręką, bez cięć. Tu w środku nie ma obaw, że sobie porysujemy deskę, więc można trochę siły użyć. Dwoma rękami zawsze jest wygodniej.
O, widzicie? Wyszedł nam panel cały. Nie zajęło to zbyt długo, natomiast wymaga trochę wprawy. Dobrze, że jest w zestawie ta łyżka. Patrzcie na zestawy z tą łyżeczką. Wyciągamy sobie moduł. Jest trochę kabla w zapasie i tutaj mamy zatyczkę. Odpinamy go. Nie ma obaw, to nie pozostawia żadnych błędów w systemie, możecie być pewni. Nie będzie żadnego błędu odpiętej, odpiętej kostki. Robię to z wami. Dalej nie wyłączam filmu. Jedną ręką to wiecie. Mega wygoda. Ok. Jest wypięte. Jak widzicie, tu jest wielopinowa. I teraz tak, montujemy przedłużkę. Nie da się inaczej podłączyć. A więc podpinamy tu. Klik. I podpinamy tutaj drugie klik. Widzicie? Przyciski dalej działają. Otwieranie, zamykanie, mod. Oczywiście silnik jest wyłączony. Natomiast kolejno prowadzimy, wsuwamy kliknięcie. I teraz tak, znowu, żeby sobie w pozycję kratkę od góry, tu są dwa zaczepy, na dole też dwa zaczepy. Układamy mieszek. Sorry, zjechała mi trochę kamera. I tyle. I wyłączamy. Zobaczmy, jak to działa teraz. Ok. Widzicie, przycisk jest podświetlony na dzień dobry i start stop jest wyłączony. I tak naprawdę nic nie muszę robić. Teraz, żeby go włączyć, muszę nacisnąć przycisk start stop jest włączony.